Witajcie, temat lekcji, drugi z atmosfery, temperatura powietrza. Na dzisiejszej lekcji będę mówiła o czynnikach wpływających na temperaturę powietrza. Tutaj poza taką umiejętnością wymieniania ich, ważne jest, żebyście potrafili dobrać czynnik do odpowiedniej sytuacji. Będziemy obliczać sobie amplitudę temperatury oraz inne wartości, średnią temperaturę roczną oraz także spadek temperatury wraz z wysokością. Te obliczenia będą potrzebne nam na maturę. No to zaczynamy. Temat zacznę od kilku słów na temat bilansu promieniowania. Poproszę moich uczniów, żeby zapisali punkt pierwszy, a następnie chciałabym, żebyście przerysowali sobie ten rysunek. On pokazuje nam, w jaki sposób rozchodzi nam się promieniowanie. Nie zależy mi wcale na tym, żebyście zapamiętywali wartości procentowe, które tutaj są, chociaż warto je przepisać i zobaczcie, że grubość tych strzałek też pokazuje, w jaki sposób to promieniowanie nam się rozchodzi. Mamy 100% promieniowania, które emituje Słońce do nas i zobaczcie, że do powierzchni Ziemi już dochodzi tylko około połowa tego promieniowania. Co zatem się dzieje z pozostałą częścią? Może być pochłaniane, absorbowane przez atmosferę, przez chmury, może się odbijać od atmosfery, może się odbijać od chmury i może być następnie z tej części odbita od część promieniowania odbite od powierzchni Ziemi. To odbicie od powierzchni Ziemi, chciałabym, żebyście teraz tu do wykresu dopisali sobie słowo, które będzie dla nas nowe, nazywa się albedo. Albedo, stosunek ilości promieniowania odbitego do promieniowania padającego. Stosunek ilości promieniowania odbitego do promieniowania odbitego. No i to albedo, w jakim stopniu będzie odbite promieniowanie, co jest bardzo ciekawe, różne jest od różnych powierzchni. I teraz na przykład najwięcej promieniowania, czyli tam, gdzie się nam słońce będzie najbardziej odbijało od powierzchni Ziemi. Zastanówcie się, w jakiej sytuacji aż czujecie to promieniowanie, aż odbite, aż ono Was oślepia i jest to dziwne, bo zakładacie wtedy okulary, więc najwięcej odbija nam śnieg. Śnieg potrafi odbijać, czyli ma albedo między 75 a 95%. To dlatego na śniegu zakładamy okulary słoneczne. To dlatego czasem pojedziemy na narty i zobaczcie, wracamy z opalonym nosem, chociaż jest zima. To właśnie przez to dodatkowe odbite promieniowanie.
No to teraz jak już Was naprowadzam, to na pewno kojarzycie, że będzie też dobrze woda odbijać, będzie miała wysokie albedo, lód, piasek też tak, na plaży, na pustyni będzie miał albedo między 25 a 30% na przykład ma pustynia piaszczysta. No, a na przykład droga ma tylko między 5 a 10% tego albedo. I teraz punkt drugi, zapiszcie sobie czynniki wpływające na temperaturę powietrza. Wstawiłam tutaj mapę, która pokazuje średnie roczne temperatury powietrza. No i tak, generalnie myślę, że gdybym Was teraz spytała, gdzie jest na świecie ciepło, a gdzie jest na świecie zimno, no to byście mi powiedzieli, że no ciepło jest na równiku, na zwrotnikach, zimno jest na biegunie. No i generalnie taką tendencję w tej strefie okołorównikowej w porównaniu ze strefą biegunową widzimy. Więc pierwszy czynnik, który możemy napisać, że wpływa na temperaturę, to jest ten, o którym będziemy mówić dużo, często, jeśli będę pytać Was o czynniki. I to jest szerokość geograficzna. Zobaczcie, ile na świecie rzeczy jest zależnych od szerokości geograficznych, czyli czemu coś jest na równiku, a im dalej tego nie ma. Będzie roślinność zależna od szerokości geograficznej, ilość opadów będzie zależna od szerokości geograficznej. No i tak bym mogła wymieniać i na następnych tematach odkryjemy jeszcze, co od tej szerokości geograficznej jest zależne. No ale teraz idźmy dalej. Będę miała na świecie różne wyjątki, bo zobaczcie, nie jest to tak, że tylko szerokość geograficzna, bo w takim przypadku te izotermy, czyli linie od temperatury, miałabym równe. A tu mam kilka wyjątków. No na przykład mam taki wyjątek, są to Himalaje, no i teraz tu temperatura jest niższa. Ten czynnik zatem nazwę wysokość nad poziomem morza. Wysokość nad poziomem morza. Bardziej lokalnie będzie miała wpływ też rzeźba terenu, czyli na przykład mogą mi góry mieć inną temperaturę od strony północnej i południowej, rzeźba terenu. Dalej zobaczcie, co się dzieje na dużych kontynentach, jeżeli ja się zbliżam do wód. No i tutaj czynnik, który ma na to wpływ, to jest odległość od mórz i oceanów. Odległość od mórz i oceanów. Na tej samej szerokości geograficznej inny klimat będzie miała Wielka Brytania, a inny klimat będzie miała Mongolia.
Dobra, następny czynnik to jest powiązany z oceanami, widać go znowu na wybrzeżach i w wielu miejscach przy wybrzeżach, zobaczcie tu na Azję Wschodnią, jakoś tak mi się te izotermy wyginają i poza odległością od mórz mają tu znaczenie prądy morskie, które będą ciepłe i zimne. O tym się nauczymy w hydrosferze. One też będą wpływać na temperaturę. No i teraz muszę wybiec do następnego tematu i na razie sobie napiszcie to jako hasło. Cyrkulacja atmosferyczna, ona jest tym czynnikiem, który wpływa na temperaturę. Już niedługo nagram film o cyrkulacji i wtedy stanie się to dla Was jasne, bardzo ważny czynnik. A na koniec mówiłam już o tym albedo i dopiszmy sobie charakter podłoża. Charakter podłoża, on będzie miał też tutaj wpływ. No i jeśli mówimy dzisiaj o temperaturze, to rzecz, która się przyda w teleturniejach, w krzyżówkach, gdzie padł rekord temperatury. I sprawa nie jest taka wcale łatwa, bo dyskusja trwa o tym, czy rekordy, które pokazuję, są poprawnie zmierzone, zwłaszcza ten rekord najwyższej temperatury. To jest rok 1913, który uznawany jest dzisiaj za najwyższą temperaturę i ma się pewne wątpliwości, czy pomiar został dokonany w prawidłowy sposób. Gdzieś tam czytałam, że podobno tego dnia była też burza piaskowa, która mogła wpłynąć na ten pomiar. W tym roku można było czytać takie nagłówki właśnie w wakacje, że padł rekord temperatury także w Stanach Zjednoczonych. No i temperatura była niższa od tej, no ale przez to, że się podważa ten rekord, no to już nie wiadomo co uznać. Jeżeli macie starszy podręcznik, to tam być może jeszcze piszą o innym temperaturze, bo ja przez wiele lat uczyłam się, że to w Libii była najwyższa odnotowana temperatura 57,8 stopnia Celsjusza, no ale to już z pewnością obalono, że tamten pomiar był błędny. No, zapiszmy zatem to, co mam na slajdzie, czyli Dolina Śmierci, Stany Zjednoczone, rok 1913, 56,7 stopnia Celsjusza. No i póki co tego się trzymajmy. Za to najniższa temperatura zanotowana jest na Antarktydzie, na stacji Wostok, minus 89,2 stopnia Celsjusza, 1983 rok.
No i teraz przechodzimy do obliczeń temperatury. Pierwsze temperatury, jakie Wam pokazuję, to są temperatury średnie dla poszczególnych miesięcy. I chciałabym, żebyście przepisali sobie te trzy stacje. I to jest Moskwa, Francja i Irkuck. Przepraszam, włączam pisak. I wartości dla poszczególnych miesięcy. I teraz zatrzymajcie film i przepiszcie wartości i będziemy sobie liczyć. No to pierwszy myślnik pod tabelą bym chciała, żebyście napisali sobie tak. Średnia roczna temperatura. Średnia roczna temperatura. No i teraz co muszę zrobić? Myślę, że dosyć prosta sprawa. Muszę dodać wszystkie wartości i podzielić przez liczbę miesięcy, czyli 12. No to policzmy sobie razem dla Moskwy. Uwierzcie mi, że każdy uczeń wie, jak liczyć średnią roczną temperaturę, a potem jak robię sprawdzian, wychodzą różne wartości. Coś zatem jest nie tak. Trzeba to po pierwsze zrobić dwa razy zawsze, żeby sprawdzić, czy wychodzi mi dobry wynik. Po drugie podejrzewam, że część z Was w sposób nieprawidłowy jakoś używa kalkulatora i na przykład zaczyna wpisywać ujemne wartości, które jakoś się dziwnie zapisują. Może poradzę Wam tak, próbujcie wpisać sobie najpierw wartości dodatnie, czyli wpisuję w kalkulator 8, dodać 5, dodać 20 i tak dalej. I potem odejmuję minus 7 i minus 5. Wyjdzie mi z tego średnia, dzielę przez 12. No to spróbujcie policzyć. Mi wyszła wartość 7,4142 w zaokrągleniu stopnia Celsjusza. 7,42 stopnia Celsjusza i z taką dokładnością do dwóch albo do jednego miejsca po przecinku chciałabym, żebyście mi zapisywali. I teraz drugi myślnik sobie napiszemy. Amplituda temperatury. Amplituda temperatury. No i dla Moskwy. Liczymy sobie dla Moskwy. Amplituda, zacznę od wyjaśnienia tego słowa, to jest różnica między najwyższą a najniższą temperaturą. Zapiszcie sobie amplituda. Różnica między najwyższą a najniższą temperaturą. Różnica, czyli trzeba odjąć od siebie.
I też nie zawsze matematycznie to jest dla Was jasne. Odjąć od siebie, a co w sytuacji, kiedy mam minusy, no też trzeba odjąć, a z minusa i minusa robi się plus. No dobra, to zacznijmy od tego. Żeby policzyć dla jakiejś stacji, jakiegoś miejsca, muszę znaleźć najwyższą i najniższą temperaturę. Zawsze proszę, zaznaczcie ją sobie, wybierzcie dokładnie. Zaznaczam zatem dla Moskwy najwyższa temperatura 21 w lipcu i najniższa temperatura minus 7 w styczniu. I teraz amplituda, ile się od siebie różnią temperatury, czyli zobaczcie, biorę te 21 stopni Celsjusza, różnica minus 7 stopni Celsjusza. Wychodzi mi 21 stopni Celsjusza plus 7 stopni Celsjusza, 28 stopni Celsjusza. Teraz Francja. We Francji najwyższa wartość 29, równa dla dwóch miesięcy, nie ma znaczenia, który wezmę. Druga wartość najniższa to jest 11 stopni. No i teraz 29 stopni minus 11 stopni to się równa
18 stopni. Ważna jest ta amplituda temperatury, więc poćwiczmy dalej i trzy sytuacje możliwe, które mogą być. To jeszcze raz, dwie sytuacje na plus, 28, najcieplejszy miesiąc, najchłodniejszy miesiąc 22, czyli 28 minus 22, amplituda 6 stopni Celsjusza. Teraz jeszcze takiej sytuacji nie rozważaliśmy. Załóżmy, że najchłodniejszy ma minus 18 stopni, a najcieplejszy miesiąc ma minus 2 stopnie. No i teraz może jeszcze Wam to pokażę na osi liczbowej, bo to jest dla osób, które są wzrokowcami bardzo dobry sposób. Zobacz, że w amplitudzie chodzi o to, ile się od siebie różnią temperatury. No to jak na osi zaznaczę minus 2 i minus 18, to stąd dotąd odcinek będzie wynosił 16 stopni Celsjusza. Może to Wam pomoże. I jeszcze ostatni przykład też narysuję na osi. Wyobraźcie sobie, że mam 0 i mam gdzieś tu daleko 17 stopni Celsjusza i mam minus 5 stopni Celsjusza, więc znowu mam odtąd dotąd ile się różni temperatura, 17 i 5 to będzie 22 stopnie Celsjusza. Nigdy amplituda nie wyjdzie nam na minusie i to jest takie bardzo ważne.
I teraz jak nauczyliśmy się już liczyć tą amplitudę, to jeszcze chciałabym troszeczkę Wam powiedzieć o prawidłowości w rozmieszczeniu amplitudy na świecie. I mam mapę z rocznymi amplitudami. No i teraz potrzebna jest jakaś prawidłowość. Od tego zacznę, od jakiegoś wniosku. Więc zobaczmy, że w okolicy równika amplitudy, te jasne kolory są właściwie no, od między 5 a 10 stopni. Czemu tak mało? No bo zobaczcie, cały rok w tej strefie międzyzwrotnikowej jest bardzo ciepło. Są temperatury powyżej 20 stopni, czyli mamy 28, 26, 25, 28 i tak dalej. Więc amplitudy są do 10 stopni. To jest na równiku. No a wraz z tym, jak się oddalamy od równika w kierunkach klimatów chłodnych, amplitudy nam wzrastają. Bo zobaczcie, na Syberii mam amplitudę nawet do 60 stopni. No i jak to jest możliwe? No, jeżeli latem mam plus 30, a zimą mam minus 30, co jest możliwe, wychodzi amplituda jak nic, nawet 60 stopni. No więc piszemy sobie prawidłowość. Napiszcie to słowo, bo w arkuszach maturalnych bardzo często oczekuje się od Was, że właśnie z mapy wyciągniecie jakąś prawidłowość. Dyktuję, piszemy. Amplituda temperatury wzrasta od równika do biegunów. Amplituda temperatury wzrasta od równika do biegunów. Tak? Inaczej mogę to powiedzieć. Najniższa wartość amplitudy rocznej występuje w strefie równikowej. Tak? Uzasadnienie teraz. No, tu jest stały dopływ promieniowania, taki sam, a najwyższe wartości mam dalej na północy, w tym super rekordy wysokie na północno-wschodniej Azji. No i zostały nam jeszcze jedne obliczenia na dzisiaj i to jest gradient temperatury. Gradient temperatury, spadek temperatury wraz z wysokością. I teraz w poprzedniej lekcji, tam gdzie uczyliśmy się o atmosferze i troposferze, nauczyliśmy się już bardzo ważnej rzeczy. Co się dzieje z temperaturą powietrza wraz z wysokością? I powiedzieliśmy sobie tak, że na każde 100 metrów temperatura powietrza spada o 0,6 stopni Celsjusza. To już musicie sobie zapamiętać tę wartość. No i tu mam taką właśnie narysowaną sytuację. Narysowałam Wam górkę.
gdzie zmierzono temperaturę u podnóża tej góry 3 stopnie Celsjusza i chcę znać temperaturę na szczycie. Tego typu zadanie możecie mieć w formie obrazkowej, a możecie też mieć w formie treści, czyli brzmiałoby ono tak. Oblicz temperaturę na szczycie, jeżeli u podnóża góry panuje temperatura 3 stopnie Celsjusza, a szczyt ma 1250 metrów nad poziomem morza. Podnóże 950 metrów nad poziomem morza. No i teraz uczymy się robić to zadanie. Krok pierwszy. Żeby policzyć temperaturę, muszę wiedzieć, jaka jest wysokość względna tej góry. Czyli pierwsze, co zrobię, odejmę sobie od wyższego miejsca niższe. Czyli zobaczcie, piszę sobie 1250 metrów nad poziomem morza minus 950 metrów nad poziomem morza. Liczę wysokość względną. No i teraz przypominam Wam, że wysokość względna po odjęciu, a wynik będzie wynosił 300 metrów, zostają mi same metry. To wysokość względna zatem wynosi 300. No i teraz pozostaje mi zająć się temperaturą. Aha, czyli tak, skoro na każde 100 metrów temperatura spada o 0,6 stopnia Celsjusza, a ja chcę wiedzieć o 300 metrów i to będzie mój x stopni Celsjusza. No, bardzo łatwe mi tutaj wyszły liczby, więc część z Was od razu widzi wynik, a ja zawsze Was uczę, że lepiej podstawić sobie do proporcji, bo jak się zrobią trudniejsze liczby albo ktoś odwróci dane, to już nie jest tak łatwo. Więc teraz sobie mnożę na krzyż, czyli x razy 100, zatem 100 xów to się równa 300 razy 0,6, no i to jest 180. 180. No i teraz, żeby dobrać się do x, muszę dwie strony podzielić na 100. X równa się 1,8 stopnia Celsjusza. I teraz, czy ten 1,8 stopnia Celsjusza to już jest wynik na szczycie? No nie, bo ten 1,8, zobaczcie, tyczy się tego, czyli o tyle temperatura na tej wysokości spadła. To napiszę Wam to tutaj. 1,8 stopnia Celsjusza. O tyle temperatura się zmieniła. No więc teraz w kroku ostatnim muszę wraz z wysokością temperaturę odjąć. Zatem mam 3 stopnie Celsjusza u podnóża minus 1,8 stopnia Celsjusza To jest 1,2 stopnia Celsjusza. I to już jest odpowiedź gotowa do wpisania na szczycie. Czyli kiedy u podnóża góry jest 3 stopnie Celsjusza, na szczycie jest temperatura 1,2 stopnia Celsjusza. Ta sytuacja, którą liczymy sobie tutaj, nazywa się gradientem wilgotno-adiabatycznym. Dzisiaj Wam to tylko chcę zasugerować, a w lekcji, kiedy będziemy mówili o wiatrach, zobaczycie, że są pewne wyjątkowe sytuacje, kiedy z temperaturą dzieje się coś innego. No ale na dzisiaj zapamiętujemy sobie, że w takich normalnych warunkach w górę temperatura spada o 0,6 na 100 metrów i w łatwy sposób możemy sobie to wyliczyć. No i to koniec dzisiejszej lekcji o temperaturze. Najważniejsze rzeczy to są czynniki, które, tak jak mówiłam na początku, trzeba będzie dobrać do odpowiedniej sytuacji oraz obliczanie amplitudy. To jest przecież łatwe, a niestety robimy tutaj często błędy, więc ćwiczcie i sprawdzajcie, czy na pewno potraficie ją liczyć. Dziękuję za dzisiejszą lekcję.